Witam Państwa. Ja nazywam się Szymon Struzik. Obecnie pracuję w firmie B A S F w dziale agro. Zajmuję się testowaniem środków ochrony roślin oraz wdrażaniem ich na rynek krajowy oraz europejski. Moją specjalizacją w firmie są regulatory wzrostu w zbożach oraz herbicydy zbożowe. W jakich gatunkach zbóż zarejestrowany jest produkt Medax Max? Produkt Medax Max zarejestrowany jest do stosowania we wszystkich gatunkach zbóż. Dlaczego Medax Max można stosować w zbożach ozimych aż do fazy B B C H czterdzieści dziewięć? Połączenie dwóch substancji aktywnych w odpowiedniej proporcji powoduje, że produkt jest bezpieczny dla rośliny uprawnej przy jednoczesnym zachowaniu wysokiej skuteczności. Jak prawidłowo sporządzić mieszaninę zbiornikową produktu Medax Max? Najlepszym sposobem jest wsypanie produktu Medax Max bezpośrednio do zbiornika opryskiwacza, który jest wypełniony do połowy wodą, w którym jest uruchomione mieszadło oraz w którym uprzednio było wyjęte sito. W przypadku, kiedy łączymy kilka środków agrochemikaliów, należy zwrócić uwagę o przestrzeganiu kolejności wlewania tych preparatów. Schemat kolejności ich wlewania zawarty jest na ekranie.
B A S F. We create chemistry.